Kurwa, Don Kutasio czy tam Don, Don Kasia. Chciałeś, kurwa, to masz. Mówiłeś, że mam być, e, nie przebierać w słowach, że mam się z tobą nie cackać i się kurwa nie będę z tobą cackał. Będziesz bity, będziesz kurwa leżał, będziesz płakał. Mówisz o Fame osiem? Nie. Najpierw muszę kurwa się wyleczyć, ale Fame numer dziewięć, Fame numer dziesięć, obojętne jest mi to, jestem kurwa na ciebie gotowy zawsze i wszędzie. Będziesz kurwa leżał, będziesz bity, będziesz kurwa płakał. Jesteś rozpierdolony w oktagonie, już kurwa nie żyjesz. Okej, niech ta twoja cała armia wierzy, o DonKasjo kurwa król, nie kurwa! Król jest jeden, król kurwa nokautu, Amadeusz Ferrari już kurwa nie żyjesz w tym jebanym oktagonie. I ty pewnie myślisz, że ja żartuję, ale ja po ciebie kurwa pójdę i cię rozpierdolę kurwa przy wszystkich. I tu nie chodzi, żeby zgrywać teraz kozaka przed kamerą, bo wiadomo, przed kamerą każdy jest mocny, ale ja wczoraj do ciebie pojechałem i wiesz, że się kurwa ciebie nie obsrałem. Próbowałem yy, z tobą zbić piąteczkę, bo byliśmy kurwa kumplami, ale wiesz co, jesteś kurwa chujem do szczania. I wiesz co, i będziesz kurwa leżał, będziesz bity, będziesz płakał i ci powiem kurwa ciekawostkę jeszcze. DonKasjo, król sobie wybiera rywali, chuje prawda. Ja jestem król, kurwa królem, ja sobie wybieram rywali, wybrałem sobie ciebie, już kurwa nie żyjesz. Będziesz leżał, będziesz bity. Wojtek Gola zadzwonił, jeszcze nie wie, zaraz się dowie. I powiem ci tak, Amadeusz Ferrari, król kurwa nokautu, wybiera sobie Kasjusza, to ja tutaj ustalam zasady i będziesz kurwa leżał, będziesz kurwa bity, będziesz płakał, rozpierdolę cię w oktagonie, zostaniesz znokautowany, zgwałcony kurwa zostaniesz. I to nie jest, że się pruję przez kabel, bo wiesz, że się kurwa na ciebie, e, że się ciebie na żywo nie boję. I dawaj, i wrzucaj ty kurwa wszystkie brudy, dawaj, niszcz mnie w internecie, myślisz, że się boję ciebie i twojej armii? To ci coś powiem. Bać, ty się mnie będziesz dopiero w ringu, jak w ciebie kurwa wjadę. Będziesz, powtórzę to. Mirek Okniński stoi po mojej stronie, to jest mój trener i z nim przygotujemy taki plan, że cię ośmieszę kurwa przed całą Polską. Chcesz się bić z Normanem Parkiem? W boksie, w boksie! Oczywiście, że w boksie. Na szczęście ze mną nie zawalczysz w boksie, tylko w M M A. Powiedziałeś otwarcie, że możesz mnie rozjebać nawet jutro. To ostatni raz kurwa powtórzę słowa Mirka. Będziesz leżał, będziesz bity, będziesz płakał. Jechany jest kurwa z tobą od dzisiaj. I wiesz co, i wczoraj kurwa podkreślałem. Chcę mieć z tobą koleżeńskie stosunki, ble, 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 kurwa, ale nigdy ci dupy nie lizałem. Ale wiesz co? Kozaczyłeś kurwa i się doigrałeś. Ostatni raz powtórzę. I zapamiętaj te słowa, bo to będziesz właśnie czuł po walce. Będziesz leżał, będziesz bity i będziesz płakał. Amadeusz Ferrari, król nokautu, wybiera sobie ciebie. I wiesz co, i wczoraj kurwa podkreślałem, chcę mieć z tobą koleżeńskie stosunki, ble, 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 kurwa, ale nigdy ci dupy nie lizałem. Ale wiesz co? Kozaczyłeś kurwa i się doigrałeś. Ostatni raz powtórzę i zapamiętaj te słowa, a ty masz chuja do gadania. Już nie żyjesz.
Bo to będziesz właśnie czuł po walce. Będziesz leżał, będziesz bity i będziesz płakał. Amadeusz Ferrari, król nokautu, wybiera sobie ciebie. A ty masz chuja do gadania. Już nie żyjesz. I Don Kasia, żebyś mi kurwa tylko nie pierdolił, że szukam atencji na tobie czy coś. Ja ci wczoraj powiedziałem przy całej twojej widowni, nie chcę z tobą walczyć. Jak się zapatruję, cały czas trzymam respekt, żeby się kurwa Don Kasjo żul nie, obu- nie obraził. Ale tak szczerze, Kasjusz, przecież ja cię kurwa rozjebię w M M A, nawet nie masz żadnych szans. I szczerze, dobry jesteś nawet w tej stójce. Dobrze, że M M A to nie sama stójka. Zgwałcę cię kurwa w ringu, w oktagonie, na ulicy, gdziekolwiek kurwa będziesz chciał. Rozpierdolę ci łeb i powiem ci coś tak. Ty nie jesteś królem. Ja jestem królem i dasz mi tą walkę, bo kurwa król mówi, z kim walczy.